Przebaczenie jest chyba jedną z najtrudniejszych rzeczy, o jakiej można w ogóle mówić. Pięknie kwestię przebaczenia ubiera się w słowa, gorzej jest z życiem. Myślę, że każdy z nas gdzieś to albo przeżył, albo przeżyje w swoim życiu. Jednak słowa Pana Jezusa są no, jednoznaczne. Jeżeli wy nie potraficie sobie przebaczyć, no to Bóg wam nie przebaczy. No i tak naprawdę no, nie ma co polemizować z tymi słowami. Kiedy Jezus opowiada nam tę przypowieść o, o sługach, o królu, który darował dług swojemu słudze, a ten sługa nie darował swojemu współsłudze, no to opowiada nam właśnie o tej relacji. O relacji pomiędzy nami i przebaczeniem, które powinniśmy dawać drugiemu człowiekowi, no i tym, w jaki sposób król, czyli Pan Bóg, przebacza nam. Warto, żebyśmy dzisiaj zastanowili się nad tym przebaczeniem, nad mocą tego, czego sami doświadczamy od Pana Boga, bo On nam przebacza za każdym razem, kiedy klękamy do kratek konfesjonału. Otrzymujemy Boże przebaczenie, miłosierdzie i Boże przebaczenie. Więc jeżeli tego doświadczamy, jeżeli jesteśmy ludźmi niosącymi w sobie, w swoich sercach tę wielokrotność tysięczną, dwutysięczną, dziesięciotysięczną Bożego przebaczenia, to dlaczego, kiedy spotykamy się z drugim człowiekiem, te zranienia, które otrzymaliśmy, to wszystko, co jest no, ogromnym jakimś naszym bagażem przeszłości, jest nam tak trudno przebaczyć. Może warto prosić Pana Boga, by to On przebaczał w nas, bo nasze siły są za małe. Jesteśmy też mali w stosunku do Bożego miłosierdzia. To się zgadza. Więc może warto, żeby to On, żeby to Jego Boże miłosierdzie jakby przelało się przez nas na drugiego człowieka. Jak to zrobić po ludzku? Nie wiem, ale On to na pewno wie. Jezus to na pewno wie. Więc proś Go, żeby On przebaczył przez ciebie innym.